Witam was widzowie na drugim odcinku z gry Fortnite. Tak widzowie, to jest drugi odcinek e, z mojego kanału z gry e, Fortnite. E, widzowie, mm, dzisiaj nie ma jakiegoś solo czy coś, dzisiaj po prostu pokazuję wam karnet. No bo jeżeli ktoś pojechał i chciał zobaczyć karnet, no to może zobaczyć u mnie. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, no i my przechodzimy do karnetu bojowego. Widzowie, ogólnie tak o. E, ten karnet jest mega fajny. Mega y, ciekawy. To jest ekran wczytywania, V-dolce, y, ten y, sztandar, kill off, niszczyciel niszczyciela. Bardzo fajny ogólnie. To jest taki pierwszy kill off z tego sezonu z tej strony. Y, emotka to nie będę pokazywał, bo może prawa ma autorskie. Malowanie. Emotka rzucana, fajna. Mm, plecak. I to jest skin za pierwszy poziom. On mi się mega, widzę, podoba. I widzowie, jakby ja mam kupiony karnet, mam czterdziesty piąty poziom i razem z wami będziemy bijali poziomy, bo chcemy mieć dwusetny. No i widzowie, ja mam to, mam połowę odblokowaną karnetu, więc jest dobrze. Tu mamy ekran wczytywania. Mm. Tu mamy graffiti. Tu mamy lotnię, no nawet fajna. Fałdolce, plecak i teraz widzowie smuga, spadanie i fajne też jest skin, w ogóle inna edycja stylu, widzicie, inaczej wygląda, biały. Yy, I tutaj jest, słuchajcie, właśnie do każdego, do każdego jakby, czekajcie, jak, jak wam to powiedzieć? <clears throat> Do każdego jakby skina jest, no jakby taki, yy, jest do tego skina w jednej stronie jest edycja stylu, że na przykład mamy teraz tą panią, o na przykład yy, tą, to będziemy mieli w następnej stronie też ją, tylko inną jakby edycję stylu. Jakby rozumiecie chyba. Nie wiem. Chyba rozumiecie, nie? Dobra. Lecimy do tej strony. Mm, to jest, widzę, trzecia strona. No i tutaj w niej mamy tak. Ekran wczytywania, sztandar, kilofy, które bardzo mi się fajnie one podobają, tylko ja słuchajcie wolę jednak takie pojedyncze. Fałdolce, lotnia nie będę pokazała, może ma prawa, yy, malowanie. No i mamy tego skina. No i tak jak mówiłem, że yy, ma edycję, yy, ma edycję stylu. Ekran wczytywania, graffiti, fałdolce, emotka nie będę pokazywał, muzyki też nie, plecak. Fajny, bo z niego coś zaraz wyleci, no właśnie. Biało, niebieskie. No i tu mamy edycję stylu, widzicie, inaczej to wszystko wygląda.
Okej, teraz mamy Groma. No spoko. Mm, ten skin bardzo mi się, widzowie, podoba. Zaraz do niego przejdziemy, ale pierw ekran wczytywania. Graffiti. Kill off. Mm, no, ma bardzo fajny zbierak. Emotka rzucana, widzowie, to jest dobre, to jest bardzo dobre. Tutaj mamy lotnię. Tu mamy fałdolce i słuchajcie, skin, który mi się mega, mega podoba. Ale do niego będzie lepsza edycja i ja ją mam akurat. I zaraz wam pokażę, słuchajcie, zaraz wam pokażę tą edycję. Yy, ekran wczytywania. Plecak bardzo fajny, bardzo fajny, bo ogólnie jakby ten sezon jest związany z Japonią, z japońskim i chińskim. Jakby ten plecak jest związany z właśnie takim, nie wiem, jedzeniem, jedzeniem chińskim i w ogóle japońskim. Więc ma bardzo fajny plecak, mi się bardzo podoba. Fałdolce to chyba każdemu się podobają, nie wiem. Emotka to to wiecie. Mm, malowanie, muzyka. No i mamy, widzowie, edycję stylu Groma. Widzowie, no powiem wam tak. Ten styl mi się mega podoba. I tej strony mam połowę. Ekran wczytywania. Emotka rzucana. Kilof, taka katana, bardzo fajna. Ona nie jest podobna do takiej katany, wiecie, w, w Fortnite w grze. Tylko to jest podobne. Fałdolce, plecak. I to jest, widzowie, lotnia. Patrzcie, meteoryt normalnie. Patrzcie, jakie to jest kozackie. Ja właśnie tą lotnię mam. Ja ją chciałem mieć od razu. No i słuchajcie, mamy skina. Mm, sorki, jeżeli źle czytam. Mystica, Mystica. No to jest bardzo fajny skin. I do niej też będzie y, styl. Ekran wczytywania, fałdolce, smugi z meteorytem, więc to też widzę, muszę mieć, ja wszystko normalnie muszę mieć. Malowanie, katana, tamta była trochę lepsza. Ekran wczytywania. Znaczy Boże, czemu mi się myli sztandar z ekranem wczytywania, bo on jest taki kwadratowy i mi się myli to. Yy, sztandar. To jest sztandar, widzę. No, nawet fajny, możecie ocenić w komentarzu. No i mamy edycję stylu. Hmm, no co ja bym mógł powiedzieć? Powiem wam tak, bardzo fajny styl. E, tylko wiecie co, ja wolę takie bardziej e, takie zielone jak tamten. Przechodzimy do następnej strony. E, awansuj na poziom pięćdziesiąty, tak sobie czytam, w sensie myślę, że awansuj na poziom pięćdziesiąty, to tak myślę, to ja zaraz tu będę, będę, nie? No i mamy tak, ekran wczytywania, plecak, mm, malowanie, fałdolce, graffiti, lotnie. Zobaczcie, jaka fajna.
No, mi się widzę podoba. No i dobra, i przechodzimy do przybłęda. To jest w sensie, yy, właśnie, i widzicie, yy, tutaj piszę, pokażę wam myszką, jeden z dwóch, no, ale czekajcie, bo ja tutaj wam trochę zaspoilerowałem. No i mamy tego skina. No, spoko, ale edycja będzie lepsza. Ekran wczytywania, V-dolce, sztandar, V-dolce, kilofy. No i mamy, widzowie, jakby to powiedzieć, skina. Yy, właśnie, napiszcie w komentarzu, czy ten skin był w sklepie. Ja myślę, że ten skin w masce, że on był w sklepie. Bardzo fajny, dziesięć na dziesięć, jak strona dziesiąta. I widzowie, sorry, jeżeli się pomyliłem, że na przykład jest y, plecak, a mówię czasami lotnia, to mogłem się raz tak pomylić, ale to, to, to nieważne. Mm. Ekran wczytywania. No właśnie, widzę, teraz, teraz to będzie akrobatka normalnie. Teraz będzie skin, który mi się najbardziej podoba. Graffiti, V-dolce, <laughs> plecak, bo plecak, jaki on jest fajny. Dobra, e, mamy tutaj mm, tą muzykę. No i patrzcie to. Zobaczcie, przyjrzyj, przyjrzyjcie się na te kilofy. Patrzcie, to jest, widzowie, dziesięć na dziesięć kilo. No bo jakby, patrzcie, mm, ogólnie to jest, y, kilofy te są do akrobatki. Napiszcie w komentarzach, czy te kilofy wam coś przy, yy, przypominają. Ja wam widzę, powiem, to są pazury Wolverina. Znaczy ja nie wiem, czy to są, ale są podobne. I zobaczcie to, mają normalnie takie pazury Wolverina. I ja wpadłem, widzę, na taki test pomysł, że yy, moglibyśmy nagrać odcinek, znaleźć jakiegoś podobnego skina do Wolverina i byśmy mogli udawać Wolverina. I to by, widzę, było dobre. To by było dobre na odcinek, ale to no, no zobaczymy. Teraz tak, przechodzimy do mojego ulubionego skina Akrobatka. Widzowie, ten skin jest kozacki na Wielkanoc akurat. Ekran wczytywania, smugi, emotka rzucana, tu mamy lotnię, tu mamy mm, plecak, tu mamy V-dolce, no i widzowie, mamy styl, jest, widzowie, ten styl jest chyba też najlepszy. Mamy styl do tej akrobatki. No to jest, widzę, już trzynasta strona. Eee, ten właśnie Ta akrobatka jest taki ta prawie ostatnia. Dobra, ekran wczytywania, malowanie, plecak, yy, fałdolce, graffiti, tutaj takie wachlarze. I w ogóle e, zauważyliście, że tutaj są takie gwiazdki, patrzcie, trzy, cztery, pięć, pięć, trzy, siedem i tu za dziewięć. Wachlarze. I mamy skina, słuchajcie, <laughs> oj, ten skin, widzowie, jest mocny. Awansuj na poziom osiemdziesiąty szósty. Fajny jest, ale edycja jaka jest kozacka. Ej, właśnie, bo to powinno być na setny, a to pisze awansuj na dziewięćdziesiąty czwarty. Ej, ekran wczytywania, tutaj mamy takie skrzydła, nie będę ten lepiej. Mm, smugi jest, ale jakie smugi, widzowie. Co jest? Ej, widzowie, znaczy ja tak, wiecie, ja tak karnetu całego prawie nie oglądałem, chociaż ten sezon ma już prawie miesiąc, ale ja tak, wiecie, te, które mam teraz jakby. Ej, ja te smugi, widzowie, muszę mieć, patrzcie. Bo to jest już koniec jakby karnetu. Ostatnia strona. I to będzie pewnie jakiś czerwiec już, jaki maj. I to akurat jest związane właśnie z wodą, z latem. Akurat y, u nas, też, u nas jest, y, jest szesnaście stopni, więc dlatego tutaj, widzowie, są takie smugi. Y, sztandar, emotka rzucana. Do tego fałdolce i mamy skina, który ma taki, no fajny, bo ma jakiś dźwięk fajny. No właśnie, to jest edycja stylu. I teraz słuchajcie, dodatkowe nagrody. Patrzcie, mm, pokażę wam. Takie kilofy, plecak, tutaj te płyty, co wam mówiłem, ekran wczytywania i edycja do tamtej siódmej strony. Dalej, y, mamy plecak, mamy emotkę, mamy wachlarze, mamy lotnię. To jest, słuchajcie, w ogóle motor. Ten, ten. No i mamy kolejną edycję. Uuu, edycja do tego skina. Okej, mamy lotnię. Mamy plecak, sztandar, kilof. No i mamy, widzowie, Mizuki Magmowa. Bardzo fajny skin. Ona mi się też bardzo fajnie podoba. No i teraz mamy, widzowie, fioletowe skiny. To po prostu będę przewijał. Taki fajny, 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 no i fajny. Spoko, spoko, spoko. Po prostu zobaczcie, jakie to są skiny. Po prostu y, zdobądź wszystkie nagrody na poprzednich stronach. Właśnie, bo to trzeba też zdobywać, nie? A ja jeszcze nie mam żadnej. No i to by było na tyle. Nagrody z zadań, widzowie, y, są takie. Y, kilof, mamy lotnię, smuga. Tu mamy skina takiego. Emotka rzucana. Kilofy. Lotnia. Emotka. Jakiś i ten skin.
Skin właśnie. Grom. Jaki meteoryt! Ej, widzowie, ja go muszę mieć, jakby ten meteoryt. Znaczy, no tamten był lepszy, ale on też jest spoko. Zagubiony meteoryt. No mamy ten meteoryt. Plecak. Pazury Wolverina, widzę, to jest druga, y, druga ta, y, druga, mm, drugi styl. Też bardzo fajny. Drugi styl. No i tu mamy yy, ten, mamy tutaj lotnię, takie miecze. I mamy styl, widzowie, tak jest. Patrzcie, czerwona maska. Dobra, mamy malowanie. Mamy, mamy ten plecak. Lotnia, ja będę ten. No i widzowie, skin, który mi się <laughs> chyba najbardziej podoba teraz ze wszystkich skinów. Akrobatka balonowa. No widzowie, jak lód jest balonowy, no to normalnie akrobatka balono-, balonowa też musi być. No i tyle. I skin, który będzie wchodził, to jest taki, widzowie. Ogólnie ten skin wejdzie za siedem dni. Mamy tutaj napisane za siedem dni już wkrótce. No i mamy też ekipę Fortnite. Mm, no i widzowie, to by było na tyle z tego karnetu. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem. No i co? Trzymajcie się, cześć.